Herbatka. Proszę bardzo.
O, zrobiłeś mi herbatę? Dziękuję, jesteś kochany. Och.
Serce cię boli.
Co? Nie, nie, dlaczego nie?
No widziałem.
Co widziałeś?
Może się masujesz.
Nie, stanik, za ciasny jestem.
Ta, jasne.
No co, z Fiszmina, nie, nigdy nie nosiłeś stanika. Błagam cię. Maciek pisze z Londynu. Martwi się, że pada u niego deszcz, jest brzydko.
Jak to w Londynie?
No. A ja się zastanawiam, co u niego słychać. Jak jestem tam, to się zastanawiam, jak wy sobie radzicie. Jak jestem, rozumiesz, tutaj, to się zastanawiam, jak on. Po prostu nie wiem, tak będzie już zawsze?
No, dopóki się nie przekonasz, że Maciek świetnie sobie radzi. Sam. A poza tym jestem przekonany, że za bardzo za nami nie tęskni. W tym wieku liczą się przyjaciele, koledzy, nowe towarzystwo, imprezy. Musisz się z tym pogodzić.
Z pustym gniazdem? Dobrze, że Nadię mamy.
Hej, pamiętajcie, że dzisiaj nocuję u Kamili? Ale będzie super.
Ale będzie super! Już nie mogę się doczekać!
<laughs> Mówiłem. Koleżanki, nowe towarzystwo.
No co?
Nic.